Te słowa później Jan Paweł II gruntował w dokumentach swoich. To nie były wyrywane z kontekstu słowa. Jest tych przemówień bardzo dużo, więc trudno gdzieś się koncentrować na jednej rzeczy. Natomiast one później trafiały do dokumentów, które wydawał, chociażby do adhortacji Ecclesia in Africa, chociażby do Redemptoris Missio, do encykliki, chociażby do jego regularnych, corocznych orędzi na Światowy Dzień Misyjny. To słowa przede wszystkim mówiące o nadziei, którą jest Afryka dla Kościoła. To jest charakterystyczne. On zawsze pobudzał do życia ludzi i mówił, że Afryka jest kontynentem nadziei. Zresztą zielony kolor to jest nadzieja. Poruszenie się i pochylenie się nad ogromnym cierpieniem Afryki. Przepraszam, bardziej Afrykańczyków, mieszkańców Afryki. Cierpieniem spowodowanym no, w dużej mierze przez nas. Mówię nas jako białych, którzy owszem, jakąś tam cywilizację żeśmy tam zanieśli, ale to my jesteśmy źródłem większości konfliktów w Afryce. Pochylenie się nad ubóstwem, nad problemami związanymi z głodem, z wojnami, nad drugim człowiekiem. I to, co robił. Ten fakt, kiedy no, idzie do jakiegoś szałasu, do lepianki w Afryce, kiedy się zatrzymuje po drodze, żeby wyjść z samochodu i iść do jakiegoś tam domu w wiosce pierwszego z brzegu, żeby zobaczyć, jak się im żyje. To są rzeczy, które no, nie mogą nie poruszyć. Jego encyklika misyjna Redemptoris Missio jest naprawdę takim przykładem popatrzenia na misję, działalność misyjną w innym świetle niż do tej pory. Dlatego, że w encyklice Jan Paweł II bardzo mocno przypomina o tym, że misja to nie tylko to, co my dajemy. Przypomina o tym, że dzięki zaangażowaniu misyjnemu, dzięki służbie misyjnej, to my zyskujemy.
To my zyskujemy, my, w znaczeniu ja, ksiądz, który jedzie na misję i pracuje, siostra, która jedzie na misję i pracuje, zyskujemy, bo się pomnaża nasza wiara. Zyskuje parafia, z której pochodzę, zyskuje kościół, z którego jadę, czyli mój kościół tarnowski zyskuje. Wiara jest przeżywana autentycznie. Zyskuje Kościół w Polsce. A więc to nie jest tylko dawanie, to jest również ubogacanie się drugim człowiekiem, ubogacanie się kulturą, ubogacanie się tym, co czerpiemy właśnie od tych ludzi, wśród których pracujemy.
No, każde słowo właściwie w tej encyklice jest bardzo ważne. No, ważne, bo powinniśmy to wszystko zachowywać, ponieważ jesteśmy tymi świadkami posłanymi przez Boga do tych innych ludzi, do tych, którzy jeszcze nie znają miłości Chrystusa, więc każde słowo w tej encyklice jest bardzo ważne.
O gdzie są te misje, powinny się odbywać, w jaki sposób. Kulturacja, akulturacja, nie? Jeśli chodzi o przystosowanie się misjonarzy do kultur tych, gdzie oni pracują. Więc to było jakieś wielkie poparcie papieża, jeśli chodzi o misję, bo Kościół katolicki, można powiedzieć, trochę się obudził za późno do tych misji. I nawet kościoły protestanckie były wcześniej przygotowane do misji niż Kościół katolicki. Jakoś to pomału się rozwijało. I Jan Paweł II dał taki impuls bardzo duży. Wiem, że myśmy studiowali tę encyklikę i rozważali. I tak samo to był motyw do przygotowania rekolekcji misji w Brazylii. Ja odprawiłem trzy razy misje parafialne. W jednej parafii dwa razy i w tej obecnej jeden raz. Właśnie dużo nauczania mamy z tej encykliki Jana Pawła II.
To taka najważniejsza dla misjonarzy, można by powiedzieć, bo to jest dalej bardzo aktualna i chyba będzie aktualna przez najbliższe lata, no chyba że jakiś papież następny wyda jakąś jeszcze lepszą, co wątpię w to, <laughs> że będzie lepsza, bo w tej chwili to jest no, wspaniała encyklika Redemptoris Missio. No, dla wielu misjonarzy to papież no, był inspiratorem. On sam był pierwszym misjonarzem. Przecież jeździł po tylu krajach, spotykał się z tyloma ludźmi. Także, że on był sam Pierwszym misjonarzem na świecie. On zanosił tą miłość do wszystkich ludzi, do tych nawet do których, no można powiedzieć, no, nie było możliwe zaniesienie tej miłości, a jednak on szedł, czy jechał i zanosił tą miłość. No bo praca misjonarza to polega na tym, żeby zanieść miłość na wszystkie kontynenty świata. Żeby wszyscy ludzie dowiedzieli się, że jest Bóg, który nas kocha, no i żeby ta krew Chrystusa, która została przelana na krzyżu, nie była daremna, żeby wszyscy, którzy są odkupieni tą krwią Chrystusa, no, poznali tą miłość.